Dzień dobry wszystkim na moim kanale. Dzisiaj powiem, jak rozbudzić ptaszki na lęgi. Najlepiej już zacząć powoli wydłużać światło. Tak jak wspomniałem, 14 godzin musi być światła, aby samiczki dobrze wykarmiły młode. I od tego powinniśmy zacząć. Kiełki, perla też nam rozbudzi ptaki, ale moim zdaniem troszeczkę za szybko. Najlepiej zacząć od światła. Kiełki bardziej będą nam wpływać na płodność, żebyśmy mieli pełne jajeczka i żebyśmy mieli komplet w gnieździe. Tam jest w kiełkach bardzo dużo witaminy E, która wpływa nam na płodność. W tej chwili powinniśmy się skupić na rozbudzeniu przez światło. I to na razie o rozbudzaniu ptaszków na tyle. W kolejnych filmach pokażę, jak ja przygotowuję kiełki u siebie. Jeżeli robimy to sami, musimy uważać, żeby to nam się nie zepsuło i żebyśmy nie mielibyśmy problemów z układem trawiennym naszych ptaków. Drugą ważną kwestią przy hodowli, teraz nabyliśmy ptaki, żeby wspomóc naszą hodowlę z różnych źródeł. Zróbmy im kwarantannę. Nie tydzień, nie dwa, 40 dni. U mnie trwa kwarantanna 40 dni. 20 dni ptaszki przebywają w osobnych klateczkach. Będą one obsługiwane na samym końcu, czyli podawanie jedzenia, picia, sprzątania. Zostawiamy sobie te klateczki na sam koniec, żeby nie przywlec sobie jakiejś choroby. Po 20 dniach u mnie wymieniam szufladę.
Od moich ptaków daję do nowo nabytych, niemytą, z papierem już używanym. Przekładam to do nowo zakupionych ptaków po 20 dniach. Wystarczy na jeden dzień. Dlaczego to robię? W każdej hodowli jest inna flora bakteryjna. Jest nieuniknionym to, żeby ptaki nowo nabyte nie miały styczności z florą bakteryjną, która znajduje się u nas w hodowli. Jeżeli mamy zamiar te ptaki hodować razem z naszymi, muszą się przyzwyczaić. Warto to zrobić po 20 dniach. Nie w pierwszy, nie w drugi, bo ptaki, które zakupiliśmy, są zestresowane, słabsze po podróży. Niech one dojdą do siebie. Niech one dojdą do siebie, nie mają styczności z innymi bakteriami. Będzie czas na to. W 20 dniu to wkładam na jeden dzień. Wtedy wiadomo, że ptaki są przyzwyczajone i muszą nabyć tych bakterii nowych w hodowli. Później, gdy przyjdą lęgi, złączymy je z naszymi ptakami. One będą walczyć z nowymi bakteriami, czy nawet wirusami, na które nasze ptaki są odporne. Jeżeli ptak u mnie nie nabędzie lub coś się dzieje po włożeniu szuflady na jeden dzień, taki ptak zostaje usuwany z mojej hodowli. On się nie nadaje. Leczenie ptaków antybiotykami, różnymi środkami to nie tędy droga. Gdy zaczniemy takie ptaki leczyć, stosować różnego rodzaju antybiotyki, będą chorować. Za jakiś czas choroba powróci, to znaczy, że ptak jest słaby. Że ten ptak gdzieś wcześniej był poddany już antybiotykoterapii lub, co najgorsze, niektórzy hodowcy stosują jako profilaktykę stosowanie antybiotyków. Jeżeli taki ptak sobie u mnie nie poradzi, nie ma co szukać w hodowli, nie ma co się oszukiwać, że wszystko będzie dobrze. A najczęściej zacznie nam chorować.
Kiedy najbardziej go potrzebujemy, czyli w czasie lęgu. I wtedy możemy stracić ptaka, którego zakupiliśmy, stracimy młode, możemy stracić samiczkę, więcej kłopotów. Jeżeli sobie nie poradzi u nas, nie nadaje się do naszej hodowli. Nie ma co leczyć antybiotykami. Taki osłabiamy. Potem będziemy szukać kolejnych środków, mocniejszych i sobie nie poradzimy. Będziemy leczyć do końca naszej hodowli. Z założenia prowadzenia mojej hodowli było to, żeby nie stosować żadnych lekarstw. I dlatego <clears throat> ja stosuję zioła. Nie jeżeli coś się dzieje, bo to nie ma sensu. Zioła stosujemy cały rok. Jak coś się zaczyna dziać z naszymi ptakami, nie uleczymy je ziołami. Można wtedy antybiotykiem. Ale jeżeli poprzednio był leczony w innych hodowlach, niestety sobie nie poradzimy, bo prawdopodobnie ten antybiotyk nie będzie działał. Ja stosuję u siebie cały rok. Tu jest tymianek zmielony jako herbata. Nie stosujemy go, jeżeli ptak chory jest, bo to nie ma sensu. Nie wyleczymy ziołami ptaka. Jeżeli w początkowej fazie jeszcze może. Pyłek, którego tu już nie ma, skończył się. Pyłek zmielony. Mielę na bieżąco, dlatego się skończył. Tu jest kurkuma. Oregano. Tu jest humak. Bazuje na naturalnych produktach. Nie dajemy antybiotyków profilaktycznie, żadnych probiotyków. Probiotyk to też są bakterie. A skąd wiemy, że będą pasować do naszej tej flory? Konopia. Kardi. Zmielone oczywiście, kanarek nie pobierze całego kardi. Mak. Ostropest. Murzynek. Jajko bianko z junior mieszanką. Kuskus już pokazywałem kiedyś też. Następne ziarno proso. I oczywiście mieszanka. 55. Stała. Miód. <clears throat> Cały rok można podawać. Nie tylko w okresie zimowym, od czasu do czasu. Pyłek kwiatowy. Oczywiście do zmielenia na świeżo. Pierzga.
Mieszanka dla szczygła. Też czasami można podać. Tam są całkiem inna baza nasion. Siemię lniane. Zioła zdrowia. Po co nam stosować antybiotyki, probiotyki profilaktycznie? Nie ma czegoś takiego jak lanie do wody czegokolwiek w ramach profilaktyki. Jeżeli naprawdę będziemy potrzebować jakiegoś antybiotyku, a wcześniej podawaliśmy profilaktycznie, nie ma co się oszukiwać, nie wyleczymy tych ptaków. Dobrze wiemy, że weterynarzy, którzy zajmują się tylko ptakami, jest ciężko dostać, skontaktować się z nimi. Przepiszą jeden lek, przeważnie ten sam. Często mam pytania na Facebooku. Założyłem Facebooka, niektórzy mnie już poznali. Dlaczego ptaki zdychają po 7-8 miesiącach po zakupie? Właśnie dlatego, że dużo hodowców topowych hodowli boi się chorób, że stracą ptaki i stosują profilaktycznie antybiotyki. Przyszło to z zachodu, z ptakami. Teraz akurat szczygły majory na topie, ptaki drogie i profilaktyka się zaczęła podawania antybiotyków. I oczywiście przeszło to na kanarki. Jeżeli ktoś widzi w tym biznes, to podaje, kupuje. Taki ptak trafia do nas. My takiego antybiotyku nie podajemy i tracimy ptaka. Ten ptak zaczyna chorować. Dlatego jeżeli chcemy się cieszyć ptakami na dłużej, zrezygnujmy z tych antybiotyków, nie podawajmy. Jest to krótka droga, a pętla będzie się zacieśniać z roku na rok. A nie są to tanie rzeczy na pewno. Podawajmy zioła cały rok. Po to stworzyła natura zioła, żeby się leczyć. Profilaktyka u mnie stosowana cały rok to są zioła. Woda zakwaszona dzisiaj.
Do jedzenia, jak co tydzień, mieszanka kuskus właśnie z ziołami, tutaj kurkuma i 55. Więcej nic nie trzeba. Żadnych probiotyków, żadnych antybiotyków. Często mam pytania odnośnie chorób. Ludzie do mnie dzwonią, żebym pomógł w chorobach. Ja przez internet nie leczę. W tej chwili jest tyle chorób naściąganych i z zachodu, i tutaj zmutowanych. Także tylko weterynarz po sekcji może stwierdzić, co dolegało naszemu ptaszkowi. Sami nie damy rady uleczyć. To będzie na tyle. Pamiętajmy, zawsze jest coś do ogarnięcia. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.